Cześć, witajcie na kanale moimzdaniem.be. Zapraszam Was dzisiaj na nowy film i dzisiaj, tak jak widzicie po tytule, będzie to baby haul głównie z Nexta, ale pokażę Wam też rzeczy z innych sklepów, troszkę z Pepco, które ostatnio kupiłam dla Zosi na taki sezon właśnie jesienno-zimowy. Nie kupuję też wszystkiego, bo część rzeczy już mamy. Część rzeczy jest dobra z poprzedniego sezonu, ku mojemu zaskoczeniu dużo rzeczy z wiosny jest dobrych i dużo rzeczy z zeszłej zimy jest dobrych. Na przykład kombinezon zimowy. Jak Wam wstawię tutaj zdjęcie, jak znajdę, bo on chyba dalej jest na Nexcie dostępny, jeżeli komuś się podoba. Natomiast przymierzyliśmy i jest na Zosię na razie dobry. W zeszłym roku był ciut za duży, teraz może będzie minimalnie przykrótki, ale myślę, że jest ok. I w tym roku kombinezonu nie kupujemy, tym bardziej, że Zosia tak naprawdę ten kombinezon może miała 5-6 razy na sobie, dlatego że zimy są coraz cieplejsze, a jak my jeździmy autem, to po prostu też nie chcemy jej przegrzewać. I ja w zeszłym roku potem kupowałam w H&M kurtkę, więc teraz w tym zamówieniu pokażę Wam właśnie kurtkę. Myślę, że ta zeszłoroczna jeszcze będzie dobra. Ta, którą kupiłam teraz, może być ciut za duża, zobaczymy, bo sama jestem ciekawa, czy rozmiary są dobre, czy za duże, ale jeżeli będzie za duża, to będzie też na przyszły rok. Także ja już tu biorę moją wielką pakę. O, tu jest ogromna paka, która wczoraj do mnie przyszła i już mnie bardzo tutaj skręca, żeby ją otworzyć, ale chciałam to zrobić tutaj w filmie, także otwieramy, a potem wszystko poleci do prania. Także wysypuję tutaj całą zawartość. Jest tego naprawdę sporo i pozwolicie, że ja może odfoliuję te rzeczy, żeby Wam tu nie szeleścić, bo to jest strasznie irytujące. Postaram się też te rzeczy pokazać Wam na płasko, bo wtedy lepiej widać, bo ja sama jak oglądam takie baby haule i ktoś pokazuje tak tylko kawałek rękawka, nogawki i tak dalej, to ja się bardzo denerwuję, że nie widzę tego ubranka w całości i nie mogę go sobie obejrzeć. Także rozpakuję to, pokażę Wam te rzeczy na płasko wszystkie i zaraz będziemy oglądać. Zaczynając sezon jesienno-zimowy, zacznę od czapki. Jak ją zobaczyłam, to się zakochałam. Nie wiem, czy nie będzie za duża. Nie, może będzie ok. Wybierałam ją po wieku, ona jest na 3-4 lata, ale Zosia ma <laughs> dosyć sporą głowę, w ogóle jest duża. Ona wygląda jak trzylatek i ubranka też raczej nosi dla trzylatków. Bardzo mi się spodobała ta czapka. Mamy jeszcze czapkę z zeszłego roku, nie wiem, czy będzie dobra, czy nie, ale na wszelki wypadek wzięłam też coś nowego. Szkoda, że nie była w zestawie z jakimś kominem albo z rękawiczkami, no ale tak mi się spodobała, że stwierdziłam, że muszę ją wziąć. Jest to taki słodki jednorożec, wykończony tutaj na złoto i czapka jest z włóczki, ale od środka ma taką podszewkę bawełnianą, także po pierwsze nie będzie gryzła, a po drugie jest też cieplejsza, że nie będzie przewiewać. To jest bardzo fajne, bo jak jest czapka z samej włóczki, to przewiewa. Także fajne są takie, które właśnie mają albo bawełnę, albo nawet polarek, ale polarek to na duże mrozy.
Także spoko i już czuję, że ta czapka jest bardzo, bardzo ciepła. Zosia teraz ma fazę na Psi Patrol, będą też rzeczy z bajek, które Wam pokażę za chwilę, ale nie chciałam czapki z Psiego Patrolu, bo nawet w Pepco chyba była, ale mi się bardzo nie podobała. Także chciałam coś neutralnego i takiego słodkiego. Mam nadzieję, że ten jednorożec jej się spodoba. Widzę tutaj dużo kurzu z tego leci. A teraz zabieram Was na podłogę, gdzie pokażę Wam całą resztę na płasko. Może to śmiesznie zabrzmi, ale całe zamówienie robiłam głównie z powodu tej bluzy. Ten wzór możecie już kojarzyć, bo Zosia na wiosnę, na lato w zasadzie miała ten wzór komplet, bluzeczkę i krótkie spodenki. I to też znajdziecie teraz na Nexcie. Tam bluzeczka jest w trzypaku i spodenki też są w trzypaku. Tak jakby spodenki osobny trzypak i czy czteropak i bluzeczki osobne. Wzór nazywa się chyba Kwiecista Wiosna, czy jakoś tak. Widziałam na stronie, że na zdjęciach z tą bluzą były też spodnie dresowe, ale nie udało mi się ich znaleźć, nie udało mi się ich kupić, chyba są wyprzedane. Także bardzo mi smutno, ale tą bluzę wzięłam. Po prostu ten wzór jest moim <laughs> faworytem. Mam nadzieję, że Zosi też się spodoba. Tak patrzę, o, ta bluza jest taka milutka, cieplutka w środku. Tutaj ma takie słodkie uszka przy kapturze. I jeśli chodzi o... No tutaj mamy ceny w funtach, ale jeśli chodzi o rozmiar, to brałam na 3-4 lata i te rozmiary były tam opisywane jako 98 chyba do 104. I chyba większość, jak nie wszystkie rzeczy wzięłam właśnie w takim rozmiarze, bo wydaje mi się, że rok temu brałam rzeczy Zosi 92 na 8 i moim zdaniem jak jest takie pół na pół ten rozmiar, to on jest bliżej tego dolnego. Czyli w zeszłym roku było to właśnie bliżej 92 i moim zdaniem to jest bardziej 98 niż 104. Zobaczymy też, ile się skurczy w praniu. Pozostając w klimacie bluzowo-dresowym, Zosia od jakichś 2 tygodni jest wielką fanką Psiego Patrolu. Nie mamy jeszcze za dużo rzeczy w Psi Patrol, chyba kupiliśmy jedną koszulkę i piżamę. No i jak zobaczyłam tą bluzę, to bardzo mi się spodobała, bo niektóre te rzeczy niestety jak są w postaci z bajek, to są bardzo tandetne, brzydkie, a ta bluza wydawała mi się wyjątkowo ładna. Czy ona jest jakaś ocieplana? Tak, też ma takiego misia, taki polarek od spodu, także jest cieplutka. Jeśli chodzi o rozmiar, to też 3-4 lata. I muszę powiedzieć, że w ogóle Psi Patrol jest chyba dedykowany dla starszych dzieci, bo najmniejsze rzeczy w Psi Patrol, jakie znajduję, to są właśnie 98, nie ma mniejszych. A to i tak bardzo mało, no i więcej zazwyczaj jest dla chłopców. Także dla dziewczynek w ogóle jest mało tych rzeczy, więc jak tu zobaczyłam taką dziewczyńską bluzę, to wzięłam. Zosia jest ogromną fanką Sky. Zaczyna lubić też Everest, także mówię, że ta bluza jej się spodoba.
Pozostając w klimacie dresowym, chciałam coś, co by miało też spodnie, czyli chciałam bluzę ze spodniami i nie umiałam się zdecydować, więc wzięłam dwa komplety, dwa dresy. I ten mi się bardzo podobał, głównie z takich praktycznych względów, bo jest ciemny i we wzorki. Więc jak się dziecko ubrudzi, to nie będzie za bardzo widać. Już widzę, że jakoś tak albo bluza ma krótkie rękawki, albo spodnie mają długie nogawki, bo jakoś jest to dla mnie nieproporcjonalne tutaj. O, zobaczcie, spodnie się zaczynają tu i są naprawdę bardzo, bardzo długie. No ja wiem, że na dziecku to się straci, ale przynajmniej mają tutaj tasiemkę do zawiązania, bo dla Zosi dużo rzeczy jest w pasie za szerokich. Ona potrzebuje długie rękawy, długie nogawki, a potem w pasie jest to za wielkie i niektóre sztruksy z H&M-u jej strasznie spadają. No więc tak, tu mamy zestaw dwuczęściowy, czego ja nie widziałam na stronie, bo tego nie widać na zdjęciach, że to jest welur. Welur, ale tutaj jest taki misiu ciepły, czyli będzie to ciepłe, chociaż ogólnie wydaje się, że jest taki cieniutki ten materiał. Także nie wiem, czy na mrozy, czy nie na mrozy, ale mamy taki oto dresik i czy tu jest jakiś rozmiar, rozmiar, no znowu mamy 3-4 lata, tak, czyli to było to 98 do 104, takie coś. No ja po prostu jestem zakochana w tym kolorze i w praktyczności tego. Zobaczymy, jak się będzie sprawdzać w praktyce. Ale drugi dres podobał mi się równie mocno i nie umiałam się zdecydować, który wybrać, więc wzięłam dwa. Zaraz Wam pokażę ten drugi. I tu mamy drugi dres. Teraz coś mi kolory tutaj aparat przekłamuje. On jest bardziej różowy niż Wy to widzicie. To tło jest zdecydowanie różowe, a nie biało-szare. W róże, tak. I w zeszłym roku Zosia miała podobny dres w kwiaty, tylko bluza była troszkę inna, bo miała na dole baskinkę. Ta nie ma, ale też są kwiaty i tutaj też mamy takiego ciepłego misia od spodu. Rozmiar też, no wyostrzy. Też wzięłam taki na 3-4 lata, czyli to było 98 do 104. I tutaj te rękawy też się wydają jakieś takie krótkie, oni tak jakoś dziwnie szyją, a spodnie wychodzą dosyć długie. To dobrze, bo w zeszłorocznym dresie jakoś spodnie mi wychodziły krótkie, nie wiem. Ale też fajnie, bo mają sznurek. O, tu proszę, tak, next 3-4 lata. Tak się to prezentuje. I tu niby pisze, że 104. No mówię, było to opisane jako 98 do 104 i ten dresik mam wrażenie, że jest cieplejszy od tego welurowego, ale to zobaczymy, jak będzie w praktyce. W każdym razie dwa dresy, a bluz, jak widzicie, już mamy na liczniku 4, ale po prostu ja się nie mogłam zdecydować, czy bardziej podoba mi się ten granatowy, czy ten w kwiaty. Tutaj zamówiłam coś z myślą o świętach i to takiego casualowego bym powiedziała. Zosia lubi świnkę Peppę. Mamy w szafie dwie sukienki, które jeszcze są za duże ze świnki Peppy, takie dresowe z Lidla. A tutaj wzięłam taką z motywem świątecznym. Ona jakoś nie jest zbyt gruba, to jest taka cienka bawełna.
Także pod spód no to grube rajstopki i na pewno jakaś koszulka. I widzę, że jest dosyć duża ta sukienka i szeroka, więc może jeszcze nawet na przyszły rok obleci. Mamy takie bardziej wyjściowe sukienki welurowe i to z zeszłego roku i myślę, że jeszcze w tym roku Zosia w to wejdzie, bo rok temu były lekko za duże. Ja bardzo lubię tak kupować na zapas i wtedy mi dziecko chodzi w tym 2 albo 3 sezony, to jest całkiem spoko. Właśnie zwłaszcza sukienki, no i takie rzeczy, które gdzieś tam można najpierw nosić za duże, <laughs> potem przykrótkie. Także takie coś. Ta sukienka nie była jakoś bardzo droga. Te dresy, które Wam przed chwilą pokazywałam, były dosyć drogie. Miało być zimowo, kurtkowo, no więc jest zimowo. Tak się prezentuje kurtka, którą zamówiłam Zosi. Na stronie te kolory były troszkę bardziej delikatne. Tutaj na żywo one są bardziej ostre, ale mimo wszystko i tak mi się podoba. Jest to taka kolorystyka, że i właśnie fioletowy turban będzie do tej kurtki pasował, i różowa czapeczka, i różowe buty, które mamy. Także całkiem spoko. Bardzo jest gruba. O, tutaj od spodu ma takiego misia po całości, czy nie, na rękawach nie, tu jest sama podszewka, czyli widzę, że to jest, misiu jest tu w kapturku i będzie co? Będzie po całości w środku. Jest bardzo grubiutka, bardzo cieplutka, no to już na takie konkretne mrozy. O, i fajnie, bo nawet ma ocieplane kieszenie, także jakbyśmy zapomnieli rękawiczek, to kieszenie są ocieplane, rękawki tutaj bez żadnych rękawiczek. I co my tu wiemy na temat tej kurtki? Dobra, tu macie kod kreskowy, jakby komuś się bardzo podobało, ale myślę, że bez problemu ją znajdziecie na stronie. 3-4 lata, tu niby na 104. I rzeczywiście ona jest jakaś taka duża, ta kurtka. Także jak nie w tym roku, to w przyszłym. Na pewno jej nie będę odsyłać, bo mi się nie chce. Odsyłałabym, jakby była za mała, ale myślę, że spokojnie za dużą kurtkę dziecko też może założyć. O, jeszcze dla ciekawskich pokażę ją po rozpięciu. Fajne, bo tu widzę, że ma taki ściągacz na dole, czyli nie będzie podwiewało pod pupę, czyli nawet jakbyśmy, nie wiem, jakieś spodnie nieprzemakalne ubrali i wybrali się na sanki, to też będzie spoko opcja. Zastanawiałam się nad jakimiś płaszczykami, ale może taka kurtka wystarczy. No, tak. Bardzo lubię Nexta za te ich różne wzory i kolory. Jak Zosia była malutka, to też mieliśmy taki fajny, zielony, kolorowy kombinezon i on robił robotę i po prostu gdzie nie idziemy z dzieckiem, to wszyscy robią wow. I ostatnia rzecz z tego dużego zamówienia to 3 pak piżam i już widzę, że one są naprawdę duże. Ciekawa jestem, czy mi się trochę skurczą w praniu, a jak nie, to chyba te spodenki będziemy <laughs> musieli podwijać przynajmniej o ten mankiet, no ale zobaczymy. One chyba mogłyby być i dla dziewczynki, i dla chłopca, chociaż ja robiłam wyszukiwania dziewczęce. I to jest, tak jak mówię, 3 pak. Tutaj mamy bluzeczki i spodenki, takie malowane, kolorowe.
Tutaj trochę tak jakby te kolory są niezgrane, chyba że tak miało być, że spodnie są ciemniejsze, bluzka jaśniejsza. Tu mamy jakieś zajączki, żabki, jakaś natura. No i do tego spodenki. I tak jak widzicie, ja się <laughs> nawet muszę odsunąć, żeby Wam je pokazać. Są naprawdę długaśne. Co mnie rozbawiło? O, chyba wszystkie tak mają, już Wam pokażę. Mają taką śmieszną pupę, nie wiem, czy to widać. Taki trójkąt mają na pupie. Bardzo to jest śmieszne, ale może chodzi o to, żeby dziecku się szew nie wbijał między pośladki. Może to ma jakiś sens. Nie wiem, to by trzeba z dziećmi pogadać, czy się wygodniej w takich śpi, czy nie. Wszystkie tak mają? Bo zielone widziałam tak. Wszystkie mają taki trójkąt. Także nie oszukacie, że to są <laughs> dresy, chociaż są tak ładne, że na miasto też by można chyba w tym wyjść. I co? I one też są tutaj duże, 3-4 lata i widziałam gdzieś tu metkę, że bardziej one są 104. No może rzeczywiście są bardziej 104, ale trudno, będziemy chyba podwijać, bo z kolei te, co mamy teraz, są już czasami przyciasne. Pokażę Wam dzisiaj, co kupiliśmy w Pepco, w Smyku i w Reservcie. Także tu na początek widzicie taką bluzę z myszką mini. Zależało mi na jakiejś bluzie rozpinanej. Ona jest trochę cienka, jest taka welurowa. Chciałam coś grubszego w takim stylu, jak już mieliśmy i z mini, i z Simbą, ale nie było. To jest bluza z Pepco, rozmiar 98 i kosztowała 25 zł. I ma tutaj taki kapturek z uszami. Mam nadzieję, że się nie skurczy jakoś bardziej. Tutaj ma taką falbaneczkę, bo to, co mamy, jest takie dosyć kuse już, więc tak. I tutaj kilka rzeczy z Psim Patrolem, bo Zosia ostatnio ma fazę, a jeszcze może skończę to Pepco. To tutaj rajstopy, dwie pary i skarpetki, dlatego że Zosia ma kilka sukienek, a mamy deficyt rajstop, więc wzięłam jedne takie 92 na 8, bo są na 2-3 lata, także mam nadzieję, że będą ok. Tutaj z Psim Patrolem, żeby się Zosi podobało, bo od kilku dni, tak jak mówię, ma fazę, ale nie było mniejszego rozmiaru, więc wzięłam 98 na 104. Mam nadzieję, że nie będą jakieś koszmarnie wielkie, najwyżej dorośnie. I tu Krzysiek wypatrzył jeszcze jakieś skarpeteczki też z Psiego Patrolu, ale też nie było innego rozmiaru, więc jest 27 na 30 i może się okazać, że będą sporo za duże. Tutaj wzięliśmy taką maskotkę, to znalazłam w Smyku i to kosztowało ile? 40 zł, były jeszcze większe po 70. I ta maskotka, mamy taki plan, żeby poszła do przedszkola z Zosią, bo Zosia ostatnio znowu po naszym urlopie ma problem, żeby rano wejść do przedszkola, więc wymyśliliśmy, że może maskotka i żeby ta maskotka tam została na przykład do spania na drzemkę. Zobaczymy, jak nam się to sprawdzi. Także na razie tą maskotkę schowamy, bo teraz Zosia jest w przedszkolu, jej nie ma. Schowamy i Krzysiek da jej rano tą maskotkę, jak będą szli do przedszkola, bo mamy, znaczy nie mamy żadnych innych zabawek z Psiego Patrolu, bo tak jak mówię, to jest faza od 2-3 dni dopiero.
Zosia na psi patrol mówi pitatol, pitatol. No i tutaj jeszcze z pitatolu w Reservcie to z kolei te dwie rzeczy znaleźliśmy. To jest piżamka i ta piżamka ile też? 98 na 104, bo nie było mniejszych. Niestety mam wrażenie, że <laughs> psi patrol jest dla starszych dzieci, bo wszystkie te rzeczy są właśnie tak od 110 cm dopiero. Więc tutaj mamy piżamkę i ona też już tak z myślą może o przedszkolu bardziej, ale to jeszcze musimy wyprać. I tutaj mam taki podkoszulek, to było chyba z działu chłopięcego. Na dziewczęcym były tylko te piżamki, ale była spoko cena, więc wzięłam, oj, tutaj wyjątkowo mały rozmiar, 98. I ten piesek jest taki z weluru, tak fajnie to wygląda. Zobaczymy, jak to się będzie sprawdzać w praniu. Ale podkoszulki, ja wiem, że teraz idzie zima, ale podkoszulki się zawsze przydają, czy to pod jakąś bluzę, czy pod coś. No i z całych tych zakupów została nam jeszcze ze smyka Pucio, bo w smyku oprócz tej maskotki wzięliśmy Pucia, nowy Pucio u lekarza. Ja go już kiedyś chciałam zamawiać przez internet, to Wam opowiadałam, ale wtedy był w przedsprzedaży. No, a teraz się zaczyna sezon na przeziębienia, także mam nadzieję, że nam pomoże się jednak oswoić, bo jak idziemy do tej przychodni co zawsze, no to jest spoko, a jak idziemy gdzieś indziej z Zosią do lekarza, to bywa to różnie. Tak na szybko pokazuję Wam te skarpetki i rajstopki dla Zosi. Tutaj są skarpetki i one są takie fajne, antypoślizgowe i sprawiają wrażenie takich grubych, chyba są frotowe od środka, nie wiem, bo tutaj są zapięte, to nie widać. I takie grube rajstopki, trzy pary, różowe i beżowe. Były w różnych kolorach, był chyba jeszcze jeden wariant różowy i taki może bardziej chyba w te paseczki. I chyba jeszcze jakieś zielono-beżowe, może nawet takie bardziej dla chłopców, nie wiem, trudno mi stwierdzić. W każdym razie ja wybrałam co? Rozmiar 98 na 104 i tu 23 do 26. A tutaj pokażę Wam jeszcze buty zimowe Zosi, ale mam trudne warunki do nagrywania, bo w pokoju drze się Krzysiek z Zosią, a tutaj mi chodzi Thermomix. Są to superfity i w tym roku wyglądają one tak, są różowe, z takim brązowym, z Goreteksem. Także będziemy je impregnować i tutaj ten róż jest taki błyszczący i mamy też futerko.
Futerko! Masz futerko!
I ja tu nagrywam poważny film, a Państwo mi tutaj przeszkadza. W ogóle się nie można tutaj skupić na pracy. Jakby ktoś szukał namiarów na buty, to tutaj podaję kody, numery, rozmiary, namiary. Ja je w tym roku kupiłam na Allegro.
Także to są wszystkie rzeczy z mojego zamówienia. Jeszcze tylko dodam tutaj na końcu, że ta przesyłka szła chyba około tygodnia, tak mi się wydaje, może nawet troszkę mniej, tak plus minus tydzień, także całkiem szybko jak na Nexta, bo chyba raz mi się zdarzyło, że 2 albo 3 tygodnie mi szła paczka. Natomiast około tygodnia to jest taka spoko długość czasu, jeżeli planujecie jakieś zimowe rzeczy w momencie, kiedy się zrobi zimno, na ostatnią chwilę zamawiać. Chociaż na ostatnią chwilę to wiadomo, proponowałabym z wyprzedzeniem, jakby jednak ta paczka szła dłużej, dlatego ja tu właśnie czapki, kurtki zimowe, takie rzeczy zimowe, bo takie na teraz jeszcze mamy. Zawsze też jak pokazuję Wam moje zamówienie z Nexta, to dostaję dużo pytań o cło i właśnie o czas wysyłki i o to, skąd paczka idzie i tak dalej. Z tego, co mi wiadomo, te rzeczy są wysyłane głównie z magazynów w Niemczech. Ja chyba raz miałam wysyłane coś z Wielkiej Brytanii, czego po prostu nie było w magazynie w Niemczech. I wtedy ta paczka właśnie szła dłużej. A jak idzie z Niemiec, to idzie bardzo szybko i jeszcze nigdy nie zdarzyło mi się płacić jakiegokolwiek cła. Po prostu przyjeżdża to kurierem, teraz to był DHL akurat i chyba zawsze tak było. Przyjeżdża to kurierem do domu i tyle. Tak jak normalna każda jedna krajowa paczka. Żadnych dodatkowych tutaj opłat nie ma. Więc de facto jak zamawiam przez stronę Nexta, widzę cenę w złotówkach i dokładnie tyle płacę i już nic tutaj. A propos kurierów z DHL-a, właśnie był kurier z kolejną paczką, ale tym razem już nie ubrania. No, więc nigdy nie zdarzyło mi się żadnego cła płacić. Jeżeli Wy macie jakieś inne doświadczenia z Nextem, to piszcie w komentarzach na dole, bo taka wiedza może być cenna, ale wydaje mi się, że idzie to jako paczka wewnątrzunijna, a teraz po Brexicie to jest dosyć fajne, że nie idzie to z Wielkiej Brytanii z jakimiś dodatkowymi opłatami spoza Unii. Także paczka wewnątrz Unii, ubranka, jak widzicie, te rozmiary, no to tak różnie. Ja zawsze mam z nimi problem. Boję się, że będą za małe, że Zosia jest gdzieś pomiędzy rozmiarami. Wydaje mi się, że ta rozmiarówka jest trochę mniejsza niż w H&M-ie, ale tak jak mówię, ja staram się brać, jak jest 98 do 104, to właśnie teraz dla Zosi takie brałam, bo wydaje mi się, że 92 do 98 mogłoby być już za małe. Wydaje mi się, że to też może być duży przeskok między tymi rozmiarami, bo właśnie te zeszłoroczne rzeczy wydaje mi się, że były brane 92 na 98 i już są przymałe, więc teraz jakbym takie wzięła, no to byłyby za małe. No ale cóż, lepsze za duże niż za małe, tak jak mówię, najwyżej Zofia do tego dorośnie. A ja razem z jednorożcem bardzo już dziękuję Wam za oglądanie. Jeżeli taki film Wam się podobał, to koniecznie dajcie kciuka do góry. Zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Tu na dole jest taki guzik subskrybuj, klikajcie, aby dostawać powiadomienia o nowych filmach i niczego nie przegapić. I do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmie. Trzymajcie się ciepło, pa pa!